Witajcie na jakże to wspaniałym i uroczystym otwarciu edycji kolekcjonerskiej Spider-Man dwa, na którego mocno też czekałam, jak pewnie większość z Was. I muszę się w sumie z tym streszczać, bo Patryk już od początku mi tutaj skrzeczy, żebym to szybko zrobiła, bo on już chce dać gierkę do pobrania i grać, więc ja zrobię wszystko mu na przekór, więc bardzo wolno będę rozpakowywać tą kolekcjonerkę, żeby po prostu, no, chłop nie miał za łatwo, nie? A za dobrze raczej. Niemniej zobaczcie, jakie te pudło jest ogromne. Kiedy je postawię w pionie, to całkowicie mnie zakrywa. Więc no, jest chyba największe z mojej kolekcji, choć cyberfunka chyba będzie większe, ale bardziej kwadratowe, no nieważne. No dobra, no to rozpakowujmy. Oczywiście nie wzięłam ze sobą żadnego nożyka, a niestety paznokcie mam za krótkie. Dobra, idę. Nie udało się. O! Sposobem, sposobem, nie siłą. Jejku, jakie piękne, zobaczcie. Symbol Spidey'ego, jak u mnie na koszulce zresztą. Ciekawe, czy takiej samej wielkości by było. No, podobnej. Teraz w sumie mogę zrobić dramatyczne otwarcie. Kurde, nie starczy mi śliny do tutowania. One hour later. Ty, niezłe. Jak w Skyrimie. No więc pierwszą rzeczą jest steelbook, ale zobaczcie w ogóle, w jaki to sposób jest zapakowany. Trochę śmiesznie, nie? Taka jak na jajka teksturka, tylko cała czerwona. No i pierwszą rzeczą jest steelbook, który wygląda, no powiem wam, że całkiem ładnie. Nie widziałam go wcześniej na grafikach ani nigdzie, więc jestem troszkę, może nie zszokowana, powiem, ale zaskoczona pozytywnie, choć ten z jedynki mi się bardziej podobał. Zaraz wam w sumie pokażę, bo ten z jedynki był taki fajny, minimalistyczny, w zasadzie całe czerwone pudełko tylko z białym logiem i do mnie ogólnie trafia ten styl, czyli taki no, no kurczę, minimalistyczny, jak to inaczej nazwać. Niemniej, ten z dwójki również jest przepiękny. Mamy tutaj Nowy Jork nocą w deszczu i na pierwszym planie walczących pajęczaków Petera i Milesa wraz z Venomem, gdzie całe otoczenie jest jakby Śliskie, połyskujące, o, to jest dobre określenie. Natomiast y, postacie są matowe i daje to świetny efekt. A w środku mamy oczywiście cyfrową edycję gry, ale to o tym zaraz powiem. Natomiast w środku mamy również takie minimalistyczną okładkę, tylko na odwrót. Nie jest ona czerwona jak w jedynce, tylko czarna z białym również logiem. No, podoba mi się. Ale może jeszcze kilka słów o tej nieszczęsnej cyfrze. Jak wiecie, ja nie przepadam za takimi edycjami, wolę, o wiele bardziej wolę pudełko, ale innej opcji nie było, bo przez to, że mamy na rynku PlayStation Digital, który nie ma czytnika, no to niestety te edycje kolekcjonerskie zawierają tylko taką wersję. No, będę musiała kiedyś sobie dokupić po prostu płytkę, kiedy stanieje. No i, no i tyle, no co tu będę płakać więcej. No i tutaj mamy edycję Deluxe, która oprócz pełnej wersji gry zawiera dziesięć wyjątkowych kostiumów, dodatkowe <laughs> elementy w trybie fotograficznym i dwa punkty umiejętności. No, widzicie, jak ktoś jest słabym graczem w singlówki, no to potrzebuje pay to win, nie? No i tutaj są jeszcze dodatki przedsprzedażowe, czyli kostiumy, gadżety i też trzy punkty umiejętności. Chciałam wam to podarować, ale niestety to jest wszystko razem, a nie na osobnym kodzie, więc niestety wybaczcie. Patryk! No ile cię można wołać? Masz kodzik. No tyle, no co? Idź, wgrywaj sobie.
A, okej.
<laughs> Ojejku. Musisz przygotować dla mnie, żebym ja nie musiała czekać. No więc dobra, steelbooczka sobie tutaj ładnie postawimy, żeby się eksponował. To będzie dobre określenie? Chyba tak. Mam nadzieję, że go widać w kadrze tylko. No, dobra, jednak trochę bliżej. No i przechodzimy do tego, co najważniejsze, czyli do figurki. I nawet mamy tutaj, moi kochani, instrukcję, jak ją złożyć, ponieważ składa się w zasadzie z trzech elementów. Okej, dobra, zajarzyłam mniej więcej. Wow, nice! Zobaczcie. Nie, to ja zrobiłam. Spider, nie. Nie umieraj. Bo inteligentka mogła od tej strony zrobić, nie? O. Patrzcie, jak to się prezentuje tylko, nie? Już w pudełku. Ło, zobaczcie, jak ona jest wielka, jejku. Masakra. No i teraz, żeby tego naszego Petera umocować, no to muszę wyciągnąć stąd taki plastikowy, plastikowy, nie, metalowy, przepraszam, wichajster, który mocujemy w ramieniu, ramieniu Venoma. No właśnie, i wtedy to idzie tak jeszcze.
Ta figurka jest no niesamowita, muszę przyznać. I chyba, nie no chyba, na pewno najładniejsza, najfajniejsza ze wszystkich, które mam. W sensie z edycji kolekcjonerskiej, bo tak to ogólnie rzadko kiedy kupuję osobno figurki. No, niezła. Nie jest ona jakoś mega szczegółowa, w sensie patrzę teraz na Venoma, choć jednak widać tutaj zarysy mięśni, te zębiska są ładnie <laughs> wyprofilowane, jeżeli mogę tak powiedzieć. Pewnie nie, ale, ale są dosyć e, wyodrębnione. Język pokryty jest śliską, boże śliską, połyskującą farbą przezroczystą, więc to fajnie, fajnie odbija światło. Również maź <laughs> na, na samym dole. Maź, no nie no, to jest Venom, tak? W takiej, w takiej postaci. Więc no, a na pewno niefajne jest to wyraźne łączenie na głowie Venoma, czy też na szyi, na mięśniach, na kolanie. Tym bardziej jest to widoczne, że on ma, można powiedzieć, taką gładką tą skórkę, tą swoją otoczkę, więc yy, najbardziej rzuca się akurat to w oczy. Sami Spider-Manowie są bardzo ładnie wykonani. Tutaj nie mogę się do niczego doczepić, są szczegółowi, fajne mają te pozy, mega mi się to podoba. Miles ma nawet takie, taką przezroczystą swoją elektryczność. I ogólnie no bardzo, bardzo podoba mi się ta figurka, podoba mi się dynamiczna poza, gdzie właśnie Venom trzyma tutaj za jedną nóżkę Milesa, który chce mu przywalić z elektryczności, a Spider z drugiej, w sensie Peter, gdzieś go tam już siecią atakuje i w ogóle on jest przyczepiony na tej sieci, no po prostu świetne. Tylko nie wiem, gdzie ja to postawię, bo na wysokości będzie za duża i ile ona ma centymetrów? dziewiętnaście chyba. No zaraz sprawdzimy. Patryk? No nie będę ci pokazywać, no zobacz sobie.
Uuu.
Utnę cię.
Mm.
Fajna, nie?
No, sztos jest. No.
A przeniósłbyś mi miarkę? Bo bym sobie sprawdziła, jak jest na przykład od tego.
Mhm.
Dzięki. No od Milesa na przykład, no nie wiem.
Ja pierdolę. No patrz. Dobra, ja sobie...
No to ile było, to już mogłeś powiedzieć. No czterdzieści siedem i pół centymetrów, to jeżeli chodzi o Milesa. A od tego? No tak czterdzieści siedem, <laughs> jeżeli liczyć do niego wątły paluszek, więc jest bardzo wysoka. Nie wiem, gdzie ja to umieszczę. A jeszcze wam pokażę tak Spidey'ego z jedynki, właśnie. Tylko muszę go wytrzeć, bo tak wstyd trochę. Nie widzę specjalnie różnicy. No i moi kochani, to już by było na tyle, jeżeli chodzi o edycję kolekcjonerską. Nie ma tutaj żadnego artbooka, nie ma żadnych przypinek, ani innych pierdółek, które mogłabym schować gdzieś do pudełka i patrzeć na nie raz w roku.
Ale i tak moim zdaniem jest sztosik. No ta figurka to przebiła po prostu wszystko. Bardzo mi się podoba. No ale też dlatego, że ja lubię Spidermana jako superbohatera ogólnie. Więc ta, tak, Steelbook też jest cudowny, no i no można by się wydawać, że to niewiele, bo kolekcjonerka kosztuje tysiąc dwieście cebulionów. No jest to dosyć sporo za tylko, mówię, tutaj figureczkę i steelbooczek, grę i jakieś deluxe też niepotrzebne rzeczy. No. Niemniej jednak mi się edycja bardzo podoba, no bo muszę teraz za wszelką cenę racjonalizować swój <laughs> głupi wydatek <laughs> na durną stojkę. Głupi, nie głupi, akurat no mega mi się podoba, choć uważam, że jednak cenowo jest za drogo. Bo pewnie za taką cenę, nie wiem, tysiąc dwieście złotych odjąć trzysta złotych za grę, to jest dziewięć stówek za figurkę Steelbook, Steelbook dajmy na to stówkę, no to te osiemset siedemset złotych za to, no to można polemizować, choć no za taką cenę to nie wiem, czy znajdziemy jakąś też mega taką porządną, porządną figurkę tych rozmiarów i o, nie, jest okej. Więc dziękuję Wam już serdecznie za uwagę i dajcie proszę znać, czy Wam podoba się ta edycja i czy w sumie gracie już w Spidermana dwa. Choć pewnie tak, więc może dajcie znać, jak tam wrażenia. No, trzymajcie się, cześć, na razie.